Hejka kochani, witam was dzisiaj w kolejnym vlogu i serdecznie was zapraszam do oglądania. Dzisiaj w sumie nie mam żadnych jakichś konkretnych planów. Właśnie wstawiałam na rosołek i tak już mi pachnie. Szukam właśnie jednej kosmetyczki, bo będę pomału wyciągać leki do Egiptu na wakacje. I po prostu ja mam straszny bałagan, zaraz wam zresztą pokażę, ile ja mam tam leków. I po prostu będę teraz szukać to, co będzie nam raczej przydatne. No i tutaj rosołek będzie się robić. Zrobiłam w małym garnczku, bo po prostu tylko jestem ja z Krzyśkiem. No i tyle. No i słuchajcie, szukam mojej kosmetyczki. I kurde bela, nie mogę znaleźć. W ogóle przed chwilą się jeszcze dowiedziałam, napisał do mnie kolega w ogóle ode mnie z Elbląga, z którym się wychowywałam, powiedzmy. I okazało się, że jedziemy w tym samym praktycznie czasie do Egiptu i będziemy prawdopodobnie w tym samym hotelu, <laughs> także, a jeżeli nawet nie w hotelu, to tam jest taka sieć hoteli, gdzie są cztery, to musi być koło siebie. Także w ogóle, no, śmieszny zbieg okoliczności, ale w sumie to dobrze, fajnie, fajnie. No słuchajcie, nie mogę znaleźć mojej kosmetyczki. No zaraz coś mnie strzeli. Dobra, czekajcie, przewrócę dom do góry nogami i do was się odezwę. Siemano, witamy w aptece. <laughs> Idę teraz właśnie poszukać leki. Wkurzyłam się, bo nie znalazłam tej, co chciałam, kosmetyczki. Ona była o połowę mniejsza od tej, by była idealna na leki, ale no wzięłam tą, a pewnie tamtą znajdę, jak nie będę jej potrzebować. I oto, kochani, moja apteka, którą <laughs> biorę ze sobą. Już wam pokazuję, co tu jest. Tutaj znajdują się plasterki, bandaż, woda utleniona. Tutaj syrop paracetamol i czopki paracetamol dla Lili, dlatego że na nią, tak powiem wam szczerze, że syropy średnio działają, czopki szybciej, ale no już też od nich odchodzimy, bo ona jest już duża. Tutaj mamy spray na różne owady, komary. Tutaj mamy ksennę. Ksenna jest na zaparcia i to jest dobry lek po prostu, bo niektórzy przy zmianie klimatu no, mają problem, żeby potem się przyzwyczaić i załatwić, więc to ma pomóc. Tutaj na klątwę <laughs> faraona, stoperan, węgiel, smekta, tutaj nospa, espumisan, czyli na ból brzucha i na wzdęcia, tutaj krople do nosa, tutaj wzięłam mydełko z, jak to się nazywa, z chusteczkami. Tutaj, Boże, tabletki na gardło dla Lili. Tutaj jakieś wzięłam przeciwbólowe, takie mocniejsze i w sumie to tyle, a mój kot oczywiście się tutaj wtrąca. Excuse me.
No co? I tak narzekałam, że szukałam małej kosmetyczki, a powiem wam, że to się mieści ledwo do tej, nie? Więc idę to spakować. <laughs> Jak wygląda? Słuchajcie, jakiś czas temu zamówiłam sobie papiloty. Ja nie umiem sama zawijać swoich włosów, więc jak widzicie, jestem ośmiornicą, meduzą, nie wiem, wszystkim co ten. I ogólnie papiloty mi się kojarzą z moją komunią i rocznicą, dlatego że mama mi robiła na papiloty takie dosłownie spirale. Z tego względu, że ja tylko dzisiaj chcę mieć falę, chociaż nie wiem jak to wyjdzie, bo idę się malować i pomaluję się i sobie rozwinę, czyli one będą maksymalnie godzinę zwinięte, bo przed chwilą dopiero je zrobiłam, a nie na przykład całą noc, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, mam nadzieję, że nie będzie tragedii. Jeżeli macie jakieś super tipy na papiloty, na takie zawijaski, to dajcie mi znać, bo ja kompletnie nie wiem. Zawinęłam tak po prostu, żeby te włosy jakieś pofalowane były, <laughs> ale zobaczymy, co z tego wyjdzie i idę się ogarniać. Kurde, słuchajcie, wkurzyłam się, bo zapomniałam, podpięłam aparat do ładowania, chciałam was ze mną wziąć. Ogólnie tak wyszły moje tutaj loczki. Tutaj, jak widzicie, ja to wyprostowałam, bo tutaj dziwnie mi się porobiło, tak? Ale przed chwilą byłam i już one mi też się rozprostowują, bo mi się nie trzymają ogólnie jakoś super loki. I byłam odebrać papiery, bo rozliczyli mnie z podatków w Belgii, więc spoko. I już mam to z głowy. I byłam jeszcze na zakupach i mówię, wezmę was na zakupy. I byłam w Holandii, bo tam, no, lubię chleb bezglutenowy. I mówię, pokażę wam, jaki fajny ryneczek jest. No i nie wzięłam aparatu. No i dupa. Ale pokażę wam, jakie parę rzeczy kupiłam. <laughs> A powie mi pan, o co panu chodzi? Co? No ja nie wiem. Szłam sobie na klatce, a pan się dar. Pan się dar. Ojojku. No. Klucha moja. Moja klucha. <laughs> Co myślisz, że tuńczyka dostaniesz? Nie, nie, nie. No co tam? <laughs> Więc szybki mini haul. Tutaj kupiłam dwa sery feta. Tutaj kupiłam dwa opakowania boczku. Tutaj szyneczkę, tutaj paprykę, pierś pokrojoną w takie bloczki, takie skrzydełka, bardzo dobre. Ogórek, miks sałat, chipsy.
Mój ulubiony chlebek bezglutenowy, naprawdę, z tostera jest przepyszny. Pieczarki, pomidorki koktajlowe i kole. <laughs> Hejo, hejo, ja przed chwilą nagrałam haul z Sheina i chyba podzielę na dwie części, dlatego że nie wiedziałam, że aż ostatnio myślałam, że naprawdę mam dużo rzeczy, teraz było o wiele więcej. I za chwilę wam pokażę, jak wygląda moje otoczenie po właśnie nagraniu takiego haula. Aż mi się cały aparat zgrzał, naprawdę. Idę to wszystko ogarnąć, bo jest masakra. Już wam pokazuję. Okej. <laughs> Zobaczcie, masakra. Same ciuchy. O, tu wszystko, tu wszystko, tu sterta ciuchów i wszystkiego. Także jak widzieliście, trochę tego było i koniecznie was zapraszam, żebyście wbili tam, żeby obejrzeć ten haul. Słuchajcie, sorry, że tak się ruszam. Dzisiaj jest środa, 7 sierpnia, prawdopodobnie tego vloga będziecie oglądać za jakiś czas. <laughs> W każdym razie za 2 dni moi rodzice przyjeżdżają z Lilą i prawdopodobnie będziemy troszkę tutaj krążyć, więc może tu już będzie coś do nagrywania, ale chociaż nie jestem pewna, bo to może być trochę w pośpiechu, ale jutro już zacznę się pakować do Egiptu, więc wam będę pokazywać, co właśnie pakuję do Egiptu. Jak już wiecie, już wcześniej tą kosmetyczkę spakowałam i tak dalej, ale właśnie zacznę się pakować, bo jak rodzice przyjadą, to ja będę taka rozkojarzona, że zapomnę połowy rzeczy, także no tutaj będę poświęcała dużo czasu na to, żeby się spakować. No i to tyle. <laughs> Odezwę się później. Idziemy do piwnicy, żeby wziąć walizki. W ogóle mamy piątkę napisaną, a niestety, niestety jesteśmy trójką. Piwnica pod sam sufit. Masakra. Tak wygląda nasza piwnica. Tu są śmietniki, tu są walizki, właśnie tak. Ta walizka jest zepsuta, więc bierzemy tą, tą i... A trzecia? Słuchajcie, nie wiem, czy ja mam trzecią. Masakra, mam tylko tą małą. Jest jeszcze różowa mała. Ale gdzie ona jest? Zobaczcie, jaki syf, kurde, ja tutaj nic nie znajdę. No nic, wezmę tą walizkę, tą i muszę szukać jeszcze. Musicie poczekać.
I kurde, nie wiem. Nie wiem, gdzie jest. Wezmę na razie dwie walizki. Miałam taką jeszcze nie walizkę, bo ta jest popsuta, bo jak byliśmy właśnie w Egipcie, to nam rzucili i się cała roztrzaskiwała. I mam tylko taką małą i tą małą. To nie wystarczy. A miałam jeszcze taką materiałową na kółkach. I właśnie z taką rączką. Ale nie mogę jej znaleźć w tym syfie, więc zostawię to dla Krzyśka. Idę. Uwaga, uwaga, Monia robi gołąbki! Tutaj właśnie parzę kapuchę. Tutaj mam farsz, tutaj już będę zawijać. Jest jeden wielki bałagan, ale zaraz to ogarniemy i jak wrzucę, żeby się już gotowały w sosie, to będę mogła tutaj ogarniać i super. No ogólnie ja teraz robię gołąbki, wieczorem jeszcze wstawię na zupę paprykową, która w ostatnim czasie wychodzi mi taka. To znaczy no mi i Krzyśkowi przede wszystkim smakuje, więc no zażeramy się. I wstawię, żeby mieć tutaj już obiadki. Jutro moi rodzice przylatują z Lilcią i ja o 8:40 muszę tam już być po nich, bo oni tak jakoś wyjdą. Więc ja teraz właśnie zrobię to, żeby już mieć gotowe, żeby jutro nie gotować, no bo jednak gołąbki tu schodzi. Muszę tutaj ogarnąć i zacząć się w końcu pakować, więc później pewnie będę was update'ować ze wszystkim. <laughs> Okej, kochani, gołębie się tutaj będą robić. Dopiero wstawiłam. Trzeba je zakryć, żeby nie odleciały, hehe. <laughs> A jak widzicie, ja już trochę czerwona jestem, bo ja poszłam myć toaletę i łazienkę. Uff, napsikałam wszystkiego, że... O, ale sama chemia. I idę wyszorować. Potem muszę powlec pościele dla Lili i tak dalej. I na sam koniec będę się już pakować. I co chciałam powiedzieć? I muszę... A, jeszcze będę robiła później tą zupę, to wam pokażę w sumie może jak ja ją robię. Chyba że mi się nie będzie chciało, to jutro ją po prostu zrobię. Także tak to wygląda teraz. <laughs> Okej, więc tutaj pokazuję wam torbę Krzyśka. Krzyśka tutaj już w większości ciuchy są spakowane. Oczywiście Monia, żeby było mu ciężko, dała dwie książki mu. Tutaj jest The Science of Temptation i w ogóle dwie części, więc będziemy czytać, bo jeszcze tego nie przeczytałam, specjalnie trzymam na wakacje. I tutaj w worku na śmieci spakowałam kosmetyki, które są już pootwierane, typu szampony i w ogóle, bo nie brałam wszystkiego nowego, poza tym to i tak może w każdej chwili się otworzyć, więc wzięłam to w tą paczkę z Sheina.
Jeszcze worek na śmieci, żeby mu się tu nic nie wylało i moich pięknych książek nie zabrało, to znaczy nie zniszczyło. Przygotowałam to do pływania dla Lili, buciki do też pływania. Tutaj nasze maski do snurkowania i tu dla Lili z takim jednorożcem, <laughs> super jest. Tutaj wzięłam jej piłeczkę, tu jest takie wielkie kółko w kształcie arbuza, a tu taki leżaczek dmuchany. Tutaj takie coś do grania wzięłam, Lili foremki i jak na razie to kolorowanki. Jeszcze muszę poszukać innych rzeczy, muszę zobaczyć, co mam w ogóle na liście, bo to widzę, że to jeszcze trochę rzeczy mi brakuje z takich, no wiadomo, niektóre rzeczy zapakuję na ostatnią chwilę, ale właśnie tutaj tak patrzę, że jeszcze jakiś zabawek chyba mi brakuje. Dobra, szybki update'cik. Tutaj biorę suszarkę, spinacz. Tutaj mam do demakijażu oczu, mam właśnie do zmywania waciki i waciki do uszu. Tutaj mam mój zestaw do nieprzecierania się ud. <laughs> Tutaj mam już jedno zaczęte, więc mówię, dobra, to wezmę, zobaczymy, które tam się skończy. Nie wiem, ile będę używać, czy będę używać, no zobaczymy. Szczotka, chusteczki, Jezu, dezodorant pod pachy, sztyft pod pachy, tutaj do rozczesywania włosów. Tutaj znalazłam taką jakąś fajną mgiełkę z brokatem, to może się przydać i wzięłam sobie to do podcinania, w razie co. Okej. <laughs> Jakbyście pytali, to tak spakowałam tutaj pół szafy. To jest wielka walizka i w tej jednej połówce są tylko i wyłącznie ubrania. Jedziemy na 13 dni, więc muszę mieć w co się ubrać na każdą okazję. Tutaj zapakowałam już kosmetyki, leki, na razie jedne klapki, piżamki, torebkę, okulary i tak, tutaj jeszcze będę musiała zapakować bieliznę, jakieś perfumiki i w sumie takie ostatnie rzeczy, które będę musiała zabrać. No właśnie też będę musiała aparaty tutaj pochować w ogóle. I idę wam pokazać, co u Lili mam. Lilcia Pilcia też ma tutaj cały bagaż. Tutaj dodałam jeszcze jej takie lalki Polly Pocket do zabawy. Wzięłam jeszcze Uno i Double. I co jeszcze wzięłam? A włożyłam te okulary jeszcze do pływania. Wzięłam jej puzzle. Jeszcze wzięłam zwykłe gry do grania. I tutaj też liliciuszki. Powiem wam, że jeszcze tutaj coś pewnie spakujemy.
Ale tak w większości to już najważniejsze rzeczy mam spakowane. Jest 7:18 i tutaj śledzę, gdzie wszyscy <laughs> są. Tutaj jest napisane, że za 44 minuty przylecą. Już są za Berlinem, więc no myślę, że tak będzie. Ja o 8 wyjadę i będzie git. Także jem i się tutaj zbieram pomału.
Ten mały?
Tak.
Nie, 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 nie wygram. Może idę do ciebie i po tobie.
Hello, hello!
Hello, hello.
Zobaczcie, z kim tu jestem. Już odebrani wczoraj byli wszyscy. I idziemy teraz na spacerek, korzystamy z pogody. My tutaj z tyłu z Dorcią, a wszyscy już z przodu, bo oni to w maratonach biegają, więc my niestety się toczymy za nimi.
Kulgamy się.
I idziemy korzystać z pięknej pogody. Krzysiek będzie drona używać, więc może coś wam wstawię. Halina, gdzie ty tak się chillujesz?
Nigdzie.
Nigdzie?
<laughs>
A to można pobujać się.
Co się boisz?
Ale chillera, co? I co tutaj jest napisane?
Kupa.
No co ty?
<laughs>
Odbij! Brawo!
Super.
Panie i panowie, obrażona Sikorska Lili!
Weź mnie nagrywaj.
Bo? Bo naprawdę, bo naprawdę.
Kochani, przyszłam się z wami pożegnać, także mam nadzieję, że wam się vlog podobał i widzimy się w kolejnych filmikach. Bye!